Dzień dobry, dziś przychodzę do Was z filmem pod tytułem Organizacja plus koszty ślubu dwa tysiące dwudziesty piąty. Mam tutaj przygotowaną ściągę, zapisałam sobie, jak u nas wygląda organizacja i za co ile zapłaciliśmy. Ile zapłaciliśmy? Tak. Od razu na wstępie chciałam Wam powiedzieć, że będzie to filmik, filmik, w którym dużo będę mówić, mało pokazywać, więc jeżeli nudzą Was takie filmiki, to po prostu go nie oglądaj, nie oglądajcie, bo tu będzie tylko, wiecie, bla bla bla, gadanina i nic poza tym. Jak wiecie, my mieszkamy za granicą, mieszkamy w Holandii, więc cały ślub organizowaliśmy tak jakby na odległość. Jak to u nas wyglądało? Wyglądało to tak, że my wiedzieliśmy po prostu już, gdzie chcemy wziąć ślub, kogo chcemy mieć jako D J-a, bo byliśmy na ślubie, gdzie ten D J grał. Bardzo nam się podobało i od razu tak jakby wiecie, mieliśmy do niego kontakt. Jeśli chodzi o resztę rzeczy, no to wszystko tak jakby organizowaliśmy tutaj z Holandii, głównie poprzez Instagrama. Szukałam sobie po prostu, nie wiem, kamerzysty, fotografa, wszystko przez Instagrama, dekoratorkę też przez Instagrama, barmana i tak dalej. Wszystko, wiecie, działo się przez Instagrama. Pisałam wiadomość, że mm, bardzo chcielibyśmy skorzystać z usług w tym i w tym dniu, czy jest taka możliwość, czy macie wolny termin, i wtedy odpisywali mi tak lub nie. I na tej zasadzie to się wszystko odbywało. Ok, zacznijmy od początku. Jako pierwsze ogarnęliśmy salę. Salę rezerwowaliśmy w sierpniu, sierpień dwa tysiące dwudziestego rezerwowaliśmy salę. Eee, I teraz najwięcej pytań właściwie, bo dodałam na Instagrama też możliwość zadawania, zadawania mi pytań i bardzo dużo pytań właśnie było związanych z kosztem za tak zwany talerzyk. Eee, na naszej sali za talerzyk płacimy czterysta dwadzieścia złotych, a więc czterysta dwadzieścia złotych razy sto dwadzieścia pięć osób, bo tyle osób mamy na naszym ślubie, będziemy mieć na naszym ślubie, chyba że ktoś jeszcze odwoła, to jeszcze nie wiem. Więc plus minus wychodzi nam pięćdziesiąt dwa tysiące za salę. Taki jest koszt sali na sto dwadzieścia pięć osób, tam gdzie my bierzemy ślub. Jak już mieliśmy zarezerwowaną salę, mieliśmy termin, pisałam do D J-a, którego wybraliśmy. Do D J-a pisaliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i koszt D J-a od godziny, powiedzmy od godziny czternastej, bo mniej więcej o czternastej, czternastej trzydzieści będziemy tam u nas na sali, do godziny drugiej, maks trzeciej w nocy wynosi sześć i pół tysiąca złotych. I uwierzcie mi, uważam, że nie jest to dużo, sześć i pół tysiąca złotych, bo prawda jest taka, że D J organizuje całą imprezę, on organizuje jakieś zabawy, jakby wiecie, zabawia ludzi i tak dalej, także no na tym absolutnie bym nie oszczędzała.
Naprawdę zwróćcie na to uwagę. Ok, punkt trzeci. Kościół, e, na, nauki mm, plus protokół. Już Wam mówię, jeżeli mieszkacie za granicą, też się o tym dowiedziałam. E, kościół załatwialiśmy od razu po tym, jak mieliśmy salę. <clears throat> Wiedzieliśmy, jaki mamy termin na sali. E, kościół i w kościele wtedy ustaliliśmy właśnie datę. Mm, nauki przedślubne mieliśmy tutaj w Holandii. E, koszt nauki przed, nauk przedślubnych to siedemdziesiąt euro od pary, plus musieliśmy spisać z proboszczem protokół. Musieliśmy mieć papierek z nauk przedmałżeńskich, musieliśmy mieć mm, papierek z Polski, z urzędu, że yy, z naszego stanu cywilnego, tak się to mówi, tak? Czy mieliśmy kiedyś, czy mm, byliśmy kiedyś już w związku małżeńskim. Przepraszam, jeżeli mówię źle, to możecie mnie poprawić, ale tak ja to tak jakby zapamiętałam. Proboszcz tutaj podpisuje te papierki, wysyła je do Rotterdamu bodajże i z Rotterdamu odsyłają te, ten protokół proboszczowi z Amsterdamu, tam u którego my byliśmy, i ten proboszcz z Amsterdamu wysyła ten protokół podpisany do Katowic i z Katowic ten protokół trafia do kościoła, w którym my będziemy brali ślub. I taki protokół kosztuje sto dwadzieścia euro. Punkt czwarty. Kamerzysta plus fotograf. To, załat-, to załatwialiśmy w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i komplet kamerzysta plus fotograf to jest jedna firma. Pakiet taki kosztuje jedenaście tysięcy złotych. Yy, tak, dość sporo, ale no wiecie, film ślubny, zdjęcia i tak dalej, jednak jest to dla mnie coś też bardzo, bardzo ważnego, żeby móc wracać do tego dnia, także no jest to dla mnie też no mega fajna pamiątka i nie wyobrażam sobie też oszczędzać na kamerzyście czy tam na e, fotografach, fotografach, bo no jest to dla mnie bardzo, bardzo ważna rzecz. A dekoratorkę załatwialiśmy w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Koszt, de-, koszt dekoratorki to piętnaście tysięcy złotych i nie wystraszcie się, bo dowiedziałam się, że to wcale nie jest jakoś mega dużo, a tym bardziej za mm, taki klimat i takie dekoracje, które ta pani robi. Wklejam Wam tutaj kilka zdjęć, żebyście mogli tak mniej więcej mm, zobaczyć, w jakich klimatach i jak to będzie wyglądać. Jest to właśnie praca tej dekoratorki i no uważam, no kurczę, jest to dużo, piętnaście tysięcy, tak? Nie oszukujmy się, ale za taki klimat No nie będzie mi szkoda po prostu zapłacić, o tak Wam powiem. Suknia ślubna. Załatwiałam suknię ślubną w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Koszt jednej, w sumie mam dwie suknie. Jedna suknia kosztowała szesnaście tysięcy złotych, druga suknia, zaokrąglimy już, kosztowała dziesięć tysięcy złotych. Z tym, że tej pierwszej sukni nie musiałam płacić, bo dostałam ją, tak jakby wiecie, od moich rodziców. A za tą drugą suknię już sobie zapłaciłam, więc tej sukni za szesnaście tysięcy nie liczę tutaj w tych wydatkach, tylko zostawiam tą, za którą sama zapłaciłam. I teraz tak, punkt siódmy, barman. Barmana załatwialiśmy też w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Koszt barmana wynosi cztery tysiące sześćset. On ma swoje alkohole, napoje i tak dalej, także to jest wszystko w cenie. Jeśli chodzi o alkohol, który dodatkowo musieliśmy dokupić, czyli na przykład wódka, no to kupiliśmy sto dwadzieścia butelek zero siedem wódki i to był koszt trzy i pół tysiąca złotych. Akurat trafa-, trafiliśmy na fajną promkę, więc fajnie wyszło cenowo tutaj. Co, punkt dziewiąty, nie wiem, jakieś ledy, lustra, tam wiecie, takie na powitanie, mm, fotobudki, jakieś ten, nie wiem, kamery trzysta sześćdziesiąt, to wszystko mamy też, y, zorganizowane i koszt tego wszystkiego to jest dwa i pół tysiąca złotych, także bardzo fajnie. Wypożyczenie auta dwa tysiące złotych, potem macie tak obrączki. Obrączki kosztowały dwanaście tysięcy złotych. Oczywiście można sobie kupić dużo, dużo tańsze, ale my akurat mieliśmy wybrane, mm, obrączki z danej firmy i no wyszła taka cena, a nie inna. I teraz tak, nauki tańca. Cztery lekcje, pięćset pięćdziesiąt złotych. Dwie lekcje mamy za sobą, ale, ale słuchajcie, jednak spodobała nam się inna piosenka. Będziemy zmieniać piosenkę i też cały układ, więc musimy dopłacić kolejne pięćdziesiąt pięć, pięćset pięćdziesiąt złotych. Wiadomo, bo tak jakby wiecie, mm, dziewczyny muszą nam zrobić nowy układ i no to też jakby wiąże się z tym, że trzeba zapłacić na nowo, więc w sumie za, e, nauki i lekcje tańca wyjdzie nam tysiąc sto złotych zamiast pięćset pięćdziesiąt, ale to jest nasza wina, bo, bo spodobała nam się inna piosenka. Wzbudza w nas takie emocje ta piosenka i jakoś tak nas rozczula, że no nie wyobrażamy sobie nie, nie zatańczyć do niej pierwszego tańca, więc no na-, nasza wina i trudno. Garnitur Sławomira kosztował trzy tysiące złotych, cena po prostu wow, ja zostałam w szoku, bardzo mało i to za cały komplet, wiecie, z butami, z paskiem, z wszystkim. E, garnitury dla dzieci wyszły, za trzy garnitury wyszło nam tysiąc złotych.
E, piętna-, punkt piętnasty już, wow. E, I teraz tak, jakieś dodatki do łazienki, wiecie, jakieś tam koszyczki, nie wiem, z jakimiś wkładkami, nie wiem, cokolwiek, dezodoranty i te sprawy, gumy do żucia, nie wiem, tam chcę po prostu zrobić takie fajne koszyczki, wiecie, dla, do łazienki, mm, dla mężczyzn i dla kobiet. I za takie coś, aha, czyli dodatki do łazienki, jakieś koszyczki, okulary, jakieś, wiecie, takie ha, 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 zimne ognie i te sprawy, to plus minus wyjdzie pięćset złotych. I teraz tak, podziękowania dla gości, y, wyszło nam dwieście złotych. Mamy takie, y, te ciasteczka takie z wróżbami, te takie chińskie, y, z naklejką, y, dziękujemy Wiktoria, Sławomir i data. Y, Księga gości, wiecie, żeby się tam mogli wpisać, z tej fotobudki, żeby mogli wkleić jakieś tam zdjęcie, takie fajna pamiątka, to wyszło nam sto pięćdziesiąt złotych. Podziękowania dla rodziców trzysta złotych. Dla rodziców, nie, nie będę mówić, nie będę mówić, bo moi rodzice oglądają ten filmik, więc nie będę mówić, co dla rodziców przygotowaliśmy. I teraz tak, zaproszenia plus plan stołów siedemset osiemdziesiąt złotych. I uwaga, makijażystka, pakiet, to jest pakiet makijaż, uuu, taki, że mam makijaż ślubny plus trzy makijaże okolicznościowe, dwa tysiące złotych, plus pr-, próbny makijaż dla mnie musi być trzysta pięćdziesiąt złotych. Czyli razem za mm, makijażystkę zapłacę, zapłacę dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych. E, później tak, e, fryz-, fryzura, pakiet tysiąc siedemset złotych, też za moją fryzurę plus jeszcze trzy, e, trzy fryzury okolicznościowe, czyli moja mama i moje dwie siostry. tysiąc siedemset złotych plus fryzura próbna tysiąc, e, przepraszam, plus fryzura próbna dwieście pięćdziesiąt złotych, razem tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych. I teraz na koniec jakaś, wiecie, biżuteria, dodatki na głowę, nie wiem, jakaś korona, czy tam jakiś, jakaś opaska, nie wiem, cokolwiek to będzie. E, wyjdzie, wychodzi mniej więcej tysiąc pięćset złotych. I teraz, uwaga, podsumowując, słuchajcie, ja na sto procent jeszcze czegoś zapomniałam. I tu, tu wyjdzie na pewno więcej niż tutaj mam zapisane, bo zawsze coś jeszcze wyjdzie. A tu jeszcze to, a tu jeszcze to, a tu to, a tu tamto. Ale tak mniej więcej, żeby Wam troszkę tak zbliżyć, ile to mniej więcej kosztuje. A i zaraz na koniec przejdziemy sobie jeszcze do Q and A, bo mam tam kilka fajnych pytań. Więc tak podsumowując, zapomniałam jeszcze o ważnej sprawie. Słuchajcie, y, musicie też dać, wiadomo, y, księdzu do koperty, tak? Nie wiem, ile daje się do koperty za taki ślub. Z tysiąc złotych? Powiedzmy, że tysiąc złotych, nie wiem, czy mało, czy dużo, nie wiem, dajcie znać w komentarzach, ja nie, naprawdę nie mam pojęcia. No to jeszcze dodam tutaj te plus tysiąc złotych, tak mniej więcej do koperty dla księdza, no to będzie sto trzydzieści dwa tysiące dwieście trzydzieści złotych za taki ślub. Ym, Myśleliśmy, że maks, taki maks to jest sto tysięcy złotych. Yy, wyszło inaczej, ale nie jest źle, jest wszystko ok. Myślę, że będzie to naprawdę przepiękny ślub i że wszyscy będą się bardzo dobrze bawić. Myślę, że naprawdę bardzo fajnie to zorganizowaliśmy. Zobaczymy. Nie gadajcie mi, że tu już nie ma tego. A jest, dobra. Yy, bardzo ważne pytanie. Co z dziećmi na weselu? Czy będzie jakaś opiekunka nad nimi, czy będą mieć jakiś udział typu obrączki? Yy, mamy opiekunkę, która też jest liczona jako gość po prostu na ślubie i będzie tam, wiecie, zabawiać Liana i Milana. Colin już jest starszy, więc on tam z kuzynkami, z kuzynami się zabawi. Yy... I Lian i Milan koło, myślę, osiemnastej, max dziewiętnastej pojadą sobie do domu, do nas tam, do domu moich rodziców i tam będą sobie właśnie spać z naszą opiekunką, znajomą tak naprawdę, więc wszystko, wszystko ogarnięte. No i tutaj też pytanie, jaki budżet zakładaliście, a jaki wyszedł finalnie. No to tak jak mówiłam, zakładaliśmy, że tak maks sto tysięcy złotych, a finalnie na ten moment y, wyszło nas już sto trzydzieści dwa chyba powiedziałam tysiące i no na pewno jeszcze coś tutaj dojdzie. Też pytanie, czy było ciężko ogarnąć wesele będąc za granicą? To tak jak mówiłam, nie było ciężko, bo tak jakby bardzo dużo można załatwić w tych czasach, w tych czasach przez internet. Jak prakty- ja praktycznie wszystkich załatwiałam przez Instagrama, pisałam wiadomości i tak się umawiałam, podpisywałam umowy. Jeśli chodzi o salę, kościół, no to wiadomo, jak byliśmy w Polsce, to wtedy to ogarnialiśmy, a tak to wszystko można ogarnąć przez internet, przez Instagrama, przez maila. Także to nie jest problem, naprawdę. Kiedy zaczęłaś poszukiwania swojej sukni? Jak wcześnie przed ślubem zaczęłaś? Mi w sklepie panie powiedziały, że suknię to tak minimum rok przed ślubem trzeba zacząć szukać, bo żeby się po prostu nie stresować, tak? Żeby wszystko było na czas uszyte, żeby potem nie wariować, nie stresować się, a czy będzie na czas, czy też nie, także rok, czy tak, a czy będzie na czas, czy też nie, także rok yy, przed ślubem już tak powolutku, no, szybko nawet trzeba zacząć się rozglądać. Czego cena najbardziej cię, najbardziej cię zdziwiła? W sumie to najbardziej zdziwiła mnie cena dekoratorki, bo na początku naprawdę się przeraziłam, mówię, kurde, piętnaście tysięcy, trochę dużo. Ale potem jak zobaczyłam, jakie ona cuda wyprawia i jaki to wszystko robi klimat, to uświadomiłam sobie, że naprawdę jest to mega ważne i zależy mi na tym, żeby był to taki właśnie bajkowy klimat i żeby to wszystko wyglądało przepięknie. I myślę, że dzięki takiej właśnie dekoratorce Może to dostać takiego innego wymiaru, wiecie, że wchodzicie na tą salę i jesteście w takiej bajce, wow. I to jest dla mnie bardzo ważne, naprawdę. Czego tak naprawdę zacząć organizację wesela? Wydaje mi się, że od sali. Trzeba sobie po prostu znaleźć salę i wybrać termin, tak, w jaki byście najlepiej chcieli. No od ustalenia terminu, później od znalezienia sali, żeby pasowała Wam do terminu, później kościół, wiadomo, żeby ustalić dzień, żeby wszystko to miało, wiecie, ręce i nogi. No i potem już z górki, mi się wydaje. Jak postępujecie z podwykonawcami? Zapewniacie im talerzyk, czyli chodzi tutaj o D J-a, o barmana i, i, i co? O kamerzystów i tak dalej. Tak, wydaje mi się, że wypada, żeby kamerzysta, żeby kamerzysta, fotograf, D J mieli tam też, wiecie, swój stoliczek i swój talerzyk, no bo nie wyobrażam sobie, żeby siedzieli tam ze szklanką wody i żeby nie mogli sobie też zjeść ani nic. No nie, nie wyobrażam sobie. Czy powstanie jakiś vlog z dnia ślubu? Słuchajcie, ja na pewno nie będę latać z kamerą i, i nie będę się nagrywać w dniu ślubu. Na sto procent powstanie jakiś luźny vlog z przygotowań, tam wiecie, i, i tam u nas z domu, może troszkę też na sali, ale ja na pewno nie będę tego nagrywać. Ja po prostu postawię kamerę tak, jak teraz stoi i będzie to totalny taki luźny vlog, go with the flow, wiecie o co chodzi, taki po prostu totalnie, totalnie na luzie, jak jakaś kamera, wiecie, z ukrycia. Na takiej zasadzie będzie to wyglądać. Ja na pewno nie będę latać z kamerą i nie będę się nagrywać. Może po kieliszku albo po dwóch coś tam do kamery, wiecie, zacznę ten, ale nie. Czy wesele będzie jednodniowe, czy dwudniowe? Właśnie dowiedziałam się, że będzie dwudniowe, bo moja mama <laughs> zorganizowała jakieś namioty tam do, tam na ogród u moich rodziców w domu. Namioty, jakieś tam skakania, atrakcje dla dzieci, więc no będzie, nie wiem co tam się dzieje. Więc no dowiedziałam się przed chwilą, że będzie dwudniowy, bo na pewno zostanie bardzo, bardzo dużo jedzenia i będziemy chcieli tak jakby, wiecie, zaprosić gości na drugi dzień, żeby to wszystko pozjadać, żeby tego po prostu nie wyrzucić, bo szkoda, tak, jedzenia. Dobra, kończymy, bo ktoś tu zaczyna wiercić. Ja idę sobie zrobić lunch i chwilkę się położyć, póki moje bąble śpią. Mam nadzieję, że troszkę Wam pomogłam i że troszkę więcej <laughs> dowiedzieliście się na temat kosztów tak naprawdę takiego no, ślubu w tych czasach. No i w sumie tyle, no dziękuję za oglądanie i do zobaczenia!